Powitać przedstawicieli i kierownika marki Tatra. Myślę, że zarząd, tak jak umówiliśmy się z kierownictwem grupy Tatra, nadał tytuł i umożliwił używanie we wszystkich materiałach marce Tatra, oficjalnego sponsora drużyny. Myślę, że to są takie ogólne zarysy naszej współpracy. Współpraca, którą za chwileczkę zostanie podpisana umowa, będzie trwała 2 lata. Przynajmniej na tyle dzisiaj jest ona podpisana. Mam nadzieję, że to zostanie marka z nami dłużej. Może w trochę szerszym zakresie, mam nadzieję, jak współpraca się będzie układała dobrze. Także myślę, że to są pierwsze takie zarysy współpracy. Mam nadzieję, że to się będzie z roku na rok pogłębiało i mam nadzieję, że sukcesy i marki, i grupy tutaj, i zespołu Podhala będą szły w parze i będą towarzyszyły nam tutaj już na wiele lat. Także mówię, to tak z oficjalnych rzeczy. Natomiast zapraszam do podpisania. Może za chwilę jakieś pytania, jeżeli Państwo będą mieli, to...
Dziękuję bardzo. Ja też może ze swojej strony tylko dodam, przyjechaliśmy tutaj w cztery osoby, jestem Krzysztof Gliszczyński, odpowiadam za markę Tatra w ramach Grupy Żywiec.
Krzysztof, jeszcze można powtórzyć nazwisko?
Gliszczyński, G jak Grażyna, L jak Lucyna. Jestem kierownikiem marki Tatra, pracuję w Warszawie. Przyjechałem tutaj z trzema kolegami. Konrad Achrem-Achremowicz, który jest rejonowym kierownikiem do spraw promocji, Marek Dudlak i Jarek Jabłoński, którzy odpowiadają za obszar sprzedaży tutaj w rejonie Nowego Targu. Marek za gastronomię, Jarek za detal tradycyjny. I może krótko, dlaczego Tatra postanowiła się zaangażować we wsparcie Podhala. <clears throat> Może zacznę przewrotnie. Po pierwsze, Tatra nie angażuje się w sponsoring klubów sportowych. Po prostu, bo to nie jest marka, która mówi o sporcie, to nie jest marka związana w jakikolwiek sposób ze sportem jako takim. Natomiast Podhale jest specyficzne. Po pierwsze jest to absolutnie najwspanialszy klub hokejowy w Polsce, najbardziej utytułowany, jedyny w swoim rodzaju. No i jest to klub niezmiennie związany tutaj z tym regionem. A Tatra jest marką z tego regionu. To jest marka tradycyjnie marka podhalańska, marka górali. I dlatego jest dla nas bardzo istotne, że robimy coś właśnie dla lokalnych konsumentów, dla których Podhale jest rzeczą istotną, jest częścią ich życia, można powiedzieć. Nam nie zależy na rozgłosie w całej Polsce, nie zależy nam na tym, żeby się reklamować, że Tatra oto została sponsorem Podhala, nie wiem, mówić o tym kibicom w Szczecinie, w Gdańsku czy w Świnoujściu. Zależy nam na tym, żeby wesprzeć Podhale, żeby mogło być lepszym klubem, żeby mogło osiągać lepsze rezultaty sportowe. I to jest pierwszy czynnik. Druga ważna sprawa jest taka, że Podhale, tak jak i Tatra, ma charakter, który to charakter pokazał choćby w zeszłym roku, zajmując piąte miejsce, podczas gdy chyba żaden specjalista hokejowy nie przewidywał takiego sukcesu. Także tak jak i nasze piwo, taki Podhale ma wielki charakter i mam nadzieję, że ten charakter podtrzyma i wspólnie postaramy się osiągać coraz lepsze rezultaty i miejmy nadzieję, że o jeszcze wyższe cele powalczy zespół Podhala już w tym roku. Także to tyle krótko z mojej strony.
Parafujemy?
Tak, nie pozostaje mi nic innego jak podpisać.
Może pokażemy. Tak.
Pościgą. No jak wysoką pomoc może liczyć Podhale?
Znaczy, warunki handlowe oczywiście, warunki komercyjne pozostają naszą tajemnicą handlową i pragniemy, żeby tak pozostało. Jest to pomoc adekwatna po pierwsze do możliwości sponsorskich naszej firmy, jak i do aktualnych potrzeb Podhala. No i ta pomoc oczywiście będzie współmierna do wyników osiąganych przez Podhale. Umowa jest zawarta na okres 2 lat, 3 lat kalendarzowych, 2 sezonów hokejowych i miejmy nadzieję, że uda nam się ją przedłużyć już za 2 lata.
Może prezesie odwrotnie. Zamknął się budżet?
No, jesteśmy cały czas w trakcie domykania.
Ale ta kwota jeszcze nie zamknęła budżetu.
Nie, nie. Jeszcze jakieś pytania?
Chyba wszystko masz z głowy.
Za dużo powiedzieli. To panie dyrektorze, dziękujemy Państwu za przybycie.
Być może za dużo. Dziękujemy serdecznie.